Cześć, witajcie, z tej strony Nieznany. Oto kolejny odcinek z Brawl Stars. Od ostatniego odcinka zmieniło się tyle, że plus jeden k pucharków i plus trzy postacie oraz plus dwa Star Power do kolcika. Hmm. Czego by tu dzisiaj zacząć? Hmm. Że w Lidze Mocy się nic nie zmieniło. No i chyba powinno. To dawajmy. Aha, dobra. Szukamy. Człowieku, ja szukam dwóch, a nie jednego. Można zerknąć? Można zerknąć? Tak, poproszę z wami. U. Okej. To chyba sobie musimy wypróbować nową postać. Hmm. Tym. Ból? Człowieku, tylko nie ból. No i Hassan. Hmm. Ja coś wezmę lepszego. Też tanka, ale lepszego. Boże. Moim celem jest na tą ligę wbić golda jedyneczkę. Bardzo ładny jest. No. No i teraz będziemy gierkę robić. Jak patrzę na swój kanał, jedno wyświetlenie, dwa wyświetlenia z Minecrafta, a patrzę na B S A, dwadzieścia kilka. Co wam się nie podoba on? B S? Znaczy ten Minecraft? Nie zabijecie mnie. A jednak zabiją mnie. Tym, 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 tym. Co? Kuźna, co ja zrobił? Co ja zrobił? Zjebałem. Nie, dobra, wszystkich sfryzowałem. Nie jest tak najgorzej. Aha. Koks. Jestem mistrzem Franku.
Okej, dwóch pokonałem. Okej, jeszcze jednego. Nie, please, nie. Nie, weź to wywal, weź to. Człowieku, proszę cię, wyjdź z tego mecza. Raz, dwa, trzy. Nie. Why? Tym... Serio? Serio? Koło mojej nogi przyleciało? Ideał. Please, strzelmy. Chociaż dwa gole. I to w jednej rundzie. Nie, prawie gol był. Hmm. Dobrze się zapowiada ta runda. A jednak nie. Najgorzej się zapowiada w historii. Może nawet dobrze. Edgarze, ty nie masz sumienia. Jeszcze nie potrafię się dobrze wysłowić. Idealnie. No way. No, znowu mi strzelił gola. Po co był tego El Primo i Bula? To jest jakby wziąć do krzaków Piperkę. Samych. To nie ma sensu. <laughs> Bo... Please. Gol. Jak Lewandowski na każdym meczu. A też wiem, że niemożliwe z waszym skillem. Więc ja was proszę. Idealnie. To mówimy lidze na dzisiaj papa. Hmm. Jaki by sobie trybik dzisiaj pograć? A nokaucik. Knockout. Ne, tu. Tu. Od razu skin kupiony. Pogis. To dzisiaj nagrywam o dziewiętnastej, więc pewnie nie wstawiony przed dwudziestą. Jak zwykle.
Tutaj trzeba się ustawić jakąś Bellulu Spike'iem. E, jakimś Spike'iem, Piperką. Tylko pykać i bronić, żeby tu nikt nie przeszedł. Ajajajajaj. O, Leon. Leon. Czyli jeden z groźniejszych post- groźniejszych postaci. Ale już zginął. Hm. Jak powiecie, myślicie, czy w tym tygodniu już zdołam wbić kolejnego K? Możliwe lub nie. Ale myślę, że tak. Hmm. Co widzimy tu? Panią Bell, którą nie odbiorę pewnie. Nie to. No i też złotą Bell. Hmm. Czy może coś ulepszymy? Bo mi się tak dobrze gra, gra, ale w ogóle go nie używam. Więc... Go. Chyba go w tym... Chyba nim dobiję tego kolejnego K. siedemnastego. Będzie akurat na dwudziesty piąty rang. Myślę tak. Oj. Aj. Czy ja umiem grać w tego B S A? Sam się zastanawiam. Ajajajajajaj. Ajajajajajajajaj. Ajajajajajaj. Ledwo co go zabiłem. Taką. Ty, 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 ty. Okej. No i koks. Teraz tylko nie mam gadżetów i przegrałem przez to. Hmm. Też napiszcie w komentarzu, czy wolicie dłuższe odcinki, czy krótsze. Jakby co, te dwa odcinki z B S A są pod rząd. Więc się nie dziwcie, czemu nie odpowiadam na coś, co napisaliście w komentarzach. Bo ja dopiero co nagrałem tamten odcinek. Pod rząd poszło wszystko. Ja nie będę miał mm, czasu. I też napiszcie, czy byście chcieli Minecrafta w środę, bo mogę zmienić. A jeśli tak, jeśli byście nie chcieli, to napiszcie, co byście chcieli. Aha, fajnie. Nie no, koks. Czemu to tylko mi nie wychodzi? Why boom? Aha. To już jeszcze raz.
Hmm. Zróbmy to tak. Okej, jeden gadżet tylko. No my jesteśmy strasznie pobijani. Ale i tak wynik ładny. Hm. Naprawdę niewidkę? Ale nie trzeba. Pyk. Dziękujemy. Tak, tylko na cztery puchy plus. Nie to. Boże, tylko to. Okej. Tutaj sobie wybierzmy coś, co bym chciał podekspić. Hmm. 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 To poproszę. Hmm. Please, tylko tego dobrze z... Naprawdę z takim opóźnieniem daję. Naprawdę. No dobra, trochę tu już obijajmy. Okej. Czy ja potrafię chodzić w B S-ie? Czy nie? Według mnie nie. Please. Wait a minute. Tyk, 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 tyk. Jaką jednym rzutem zadaję dwa procent? To moje trzy ataki zadają sześć procent. No to... A ult tyle samo, to trochę będzie mało, ale pomału, ale wygraliśmy, ładnie. Chyba oni... Nie wiem, co im się stało, ale na pewno nie grali na takim poziomie, jaki mamy puszek. Hm. Gwiazda gry, ładnie. No i... Thank you. No, Max. Rico. Hmm. <sighs> Na pewno wygramy. I jeszcze Rufs. Okej. Weź się tam go. Co jest? To jestem taki dobry Barleyem? Czy co jest?
Aha, sam zrobiłem ponad trzydzieści procent. Tego się nikt nie spodziewał. Bo sam umarłem. Hmm. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Aha, dwóch pokonałem i jednego strasznie obiłem. To to dziwne jest. O mój Boże. Och. Ach, ich. Nie, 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 do widzenia mówię. Do, do widzenia mówię. Nie chcę żadnych streamów. Nie, nie, nie. Nie tym razem. Aha, fajnie. Ej, nie, no koks mi idzie teraz. Yy, co to było? Oh no. O Boże, oni są wszyscy zboostowani po siedemset H P. Oh my goodness. My to ledwo bronimy, żeby to przetrwało. Ajajajajaj. Ajaja. Ho, ho. Okej, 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 mówię. Okej. Okej. Fajnie idzie, fajnie idzie. Jeszcze tak kilka ataków tam. Koks. Elo. Fajnie. Nikt się nie spodziewał. Ale każdy wiedział. No way. Brakuje mi tylko dwieście pięćdziesiąt ka do pełnego megaboxa. Ja tylko tyle chcę powiedzieć. Z tego big boxa za piętnaście i pół ka poleciał mi Ruffs. Z tej mega skrzynki za piętnaście ka poleciała mi Piperka. I ze sklepu z darmowej skrzyneczki kilka dni temu poleciał mi Frank. Nie wiem, co się dzieje, ale się cieszę. Nie można narzekać. Hmm. To może pana Bo? Nie na tym, tylko może klejnoty? Nie to. To poprosimy.
Okej, tu stawiam ulta, ale tak trochę niefartownie. Okej, nie, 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 nie zmusicie mnie. Co, postawię jeszcze raz ulta, no i co mi zrobicie? Aha, to mi zrobicie. To mi zrobicie. Ale okej, nawet nie ma dziesięciu, nawet nie ma pięciu ich gemów, więc spokojnie. Okej, to sobie postawimy tak. To se tu postrzelamy, to tu postawimy, no i co? Nie porobią nas. No chodź. Ale tego nas dwa pokonują. Piątkę masz? A ja mam codziennie piątkę z Megaboxa. Co raz. Mm-hmm. Okej. Tu, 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 tu. Ajajajajajajaj. Już dziesięć tych na mapie. Widziałem cię, człowieku, nie uciekniesz. Okej, okej. Ajajajajaj. No i ma już dziesięć. No way. Please. Nie, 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 nie. Ty ze mną. Ty też. Ale nie od ciebie mi chodzi, tylko tego Gale'a. No way. No boy. No. I tym wesołym akcentem chyba skończymy ten dzisiejszy odcinek. Więc mówię bye bye.